Wraz ze starzeniem się organizmu starzeje się również układ odpornościowy, broniący nas przed infekcjami.
Ocenia się, że osoby po sześćdziesiątym piątym roku życia chorują prawie dziesięć razy częściej aniżeli osoby młodsze. Są to różne infekcje. Wśród pacjentów, których badamy, opiekujemy się dużą grupą osób uczęszczających do Akademii Zdrowego Starzenia. Prawie czterdzieści procent z tych osób to są osoby powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia. Prawie czterdzieści procent tych osób ma co najmniej trzy infekcje górnych dróg oddechowych. To są, powiedzmy, banalne przeziębienia, ale czasami one mogą mieć poważne konsekwencje, bo ich konsekwencją mogą być zapalenia płuc.
A zapadalności na infekcje sprzyjają choroby przewlekłe, jak astma oskrzelowa czy P O H P.
Ważnym elementem zapobiegania z kolei infekcjom jest ruch, w tym również ruch na świeżym powietrzu. Bardzo istotny jest również właściwe odżywianie. Pełne odżywianie, również z uwzględnieniem potencjalnych niedoborów witaminowych, jest również czynnikiem sprzyjającym czy zapobiegającym rozwojowi infekcji.
Prewencja to także szczepienia. Seniorom zalecane są coroczne szczepienia przeciw grypie.
Dlatego, że grypa, szczególnie w połączeniu z zapaleniem płuc, które może być konsekwencją, yy, odpowiada za prawie trzydzieści procent zgonów u osób starszych. A zatem zapobieganie, jedynym efektywnym zapobieganiem grypie jest właściwe zaszczepienie się. Szczepienie powinno być odbywać się co roku i właściwie zalecamy osobom powyżej sześćdziesiątego piątego roku dokonywanie takich szczepień.
Naukowców czeka jeszcze bardzo dużo pracy nad mechanizmami zapadania na choroby wśród seniorów. Wiadomo już na przykład, że starsze osoby potrzebują wyższych dawek szczepionek niż ludzie młodzi.
Warto byłoby poznać czynniki, które pozwalają na wczesną diagnostykę infekcji. U osób starszych obraz infekcji, jak mówimy obraz kliniczny, może być zupełnie różny niż u osób dorosłych. Objawy mogą być nietypowe. Bardzo często nie ma temperatury, często nie ma typowych objawów przeziębienia, natomiast pojawiają się zupełnie niespodziewane objawy, takie jak na przykład ogólne osłabienie, czy nawet upadki. To mogą być już pierwsze symptomy toczącej się infekcji.
A zatem znalezienie metod, sposobów, które pozwalałyby na wczesną diagnostykę, rozpoznanie infekcji, to jest również zadanie dla lekarzy, dla naukowców.
Staramy się stworzyć takie modele w laboratorium, które odzwierciedlają naturalne warunki, które są na zewnątrz, które panują w naszym organizmie. O co tutaj chodzi? Przede wszystkim zaostrzenia astmy oskrzelowej, z którą borykają się zarówno osoby dorosłe, jak i dzieci, wynikają z infekcji wirusowych. A potem sprawdzamy, dlaczego taki wirus, a nie inny, spowodował tego typu zmiany, te zaostrzenia. Sprawdzamy korelację, chcemy pomóc pacjentom, żeby znaleźć przyczynę tychże zaostrzeń. Wiemy, że wirusy otwierają drogę dla patogenów bakteryjnych. Czyli poza tym, że sam wirus uszkadza nabłonek, rzęski nabłonka dróg oddechowych, to jeszcze może stymulować powstawanie chociażby biofilmu bakteryjnego, bakterii, które znajdują się w górnych drogach oddechowych. To również wpływa na zaostrzenie, na formy przewlekłe tychże zakażeń.
Okazuje się, że bardzo duży wpływ na zdrowie ma bliskość rodziny.
Przed kilkunastoma miesiącami opublikowano w Stanach Zjednoczonych badania wykonywane wśród osób starszych, właśnie analizujące czynniki, szczególnie czynniki środowiskowe wpływające na częstość infekcji. I okazało się, że tak banalny czynnik, jak częstość przytulania przez osób, osoby bliskie lub osoby opiekujące się, zdecydowanie zmniejsza częstość prawdopodobieństwo infekcji. A więc ten czynnik psychiczny, choć samego opieki ze strony kogoś, czy poczucia wsparcia ze strony otoczenia, już może być bardzo istotnym elementem, który poprawia ogólny stan zdrowia, a tutaj konkretne badanie wskazuje, że nawet zmniejsza ryzyko powstania infekcji.
To, jak zadbamy o organizm mając lat trzydzieści, czterdzieści, zaowocuje w przyszłości. Ruch, dieta, rzucenie palenia to dobra inwestycja we własną przyszłość.